Dzień dobry, dobry wieczór, witamy Państwa bardzo serdecznie ze stadionu Chorten Arena przy ulicy Słonecznej w Białymstoku. Grzegorz Pilat.
I Jacek Dąbrowski.
Mierzące się dziś ze sobą Jagiellonia i Raków to zdaniem większości rankingów zespoły z okolic 150. miejsca w europejskiej hierarchii. W ostatnich latach mieliśmy trochę takich spotkań, ale za każdym razem brały w nich udział albo Legia, albo Lech. Po niedawnych kłopotach tych klubów dziś starcie w Białymstoku wyrasta na prawdziwy hit nie tylko całej 14. kolejki, ale wręcz całego listopada.
Teraz strata, będzie szansa. Jesus Imaz, świetne wyjście, już wychodzimy sam na sam. Doskonała sytuacja Jagiellonii, ale tutaj pięknie poświęcił się obrońca. Jeszcze dobitka Jesus Imaz, pięknie broni tutaj Oliwier Zycha. Tym, który atakował, który był w doskonałej sytuacji, był Kamil Jóźwiak. Wyszedł, szkoda, bo zabrakło trochę przyspieszenia w bieg pole karne. No i była pierwsza szansa już w pierwszej minucie tego spotkania. 45 sekund za nami, doskonałe rozpoczęcie. I znowu Jóźwiak przechwytuje piłkę i znowu zagranie do Imaza, ale teraz niedokładnie przechwytują gracze z Częstochowy.
Jest faul na połowie Jagiellonii Białystok, ale są też fajerwerki. Teraz rakietnice kibice Jagiellonii Białystok odpalili od strony ultry. To ładnie to wygląda, fantastycznie to wygląda, z tym, że trener Adrian Siemieniec zaprasza wszystkich do siebie, a sędzia Paweł Raczkowski zaprasza wszystkich do stref ławek, no bo się zrobiło zdaniem sędziów niebezpiecznie. No i faktycznie tak to wygląda, że
No to ja patrzę te rakietnice nawet na trybuny. To może być niebezpieczne dla kibiców, bo zobacz one gdzie lecą.
no, na pewno wygląda to efektownie, natomiast no boję się tych kar, które mogą spotkać Jagiellonię Białystok, bo teraz rakietnice strzelają co niemiara od strony trybuny ultra. Mecz przerwany jest, 22 minuta tego spotkania.
Już pozbierali się zawodnicy Jagiellonii, bo Pululu leżał na murawie. Wszystko w porządku, cała jedenastka teraz w polu karnym. Jest dośrodkowanie, piłka wysoko w górze. Kto skoczy?
O mój Boże.
Niestety najwyżej gol!
O mój Boże.
Strzelają bramkę zawodnicy, dośrodkowanie, no nie wyskoczył nasz bramkarz do tej piłki i tym, który uderza celnie jest, no musimy to...
Z numerem 6 Oskar Repka moim zdaniem zdobywa bramkę w 31 minucie tego spotkania.
Repka?
Jeszcze czekamy na potwierdzenie. Za chwilę sobie zobaczymy.
Tak, mamy tak, potwierdzenie chyba tutaj jest Repka także.
Tak, mamy potwierdzenie. Oskar Repka z drugiego metra mniej więcej, piłka daleka na dalszy słupek bramki Jagiellonii Białystok. Przeciągnięte mogłoby się wydawać te podanie, ale przemyślane zarazem, bo Oskar Repka znalazł się tam najlepiej ze wszystkich zawodników Rakowa Częstochowa. Kolejna główka, tym razem główkował Ameją z prawej strony i Brunesz, cały czas Brunesz podaje na lewą stronę do Jean Carlosa, Jean Carlos uderza, jeszcze dośrodkowanie, jeszcze groźna sytuacja i jeszcze jedno uderzenie, Repka!
Gol!
Gol! Nieprawdopodobne, tylko się rozpoczęła ta druga połowa, a Oskar Repka zdobywa dzisiaj drugą bramkę dla Rakowa Częstochowa. 46. minuta tego spotkania, odnotujmy ogromne zamieszanie w polu karnym Jagiellonii Białystok. Do piłki na 15.
Może 14. metrze dopada Oskar Repka na wprost bramki, na prawą swoją stronę strzela Oskar Repka i zdobywa tym samym drugą bramkę w dzisiejszym spotkaniu.
Przerwa w grze, proszę Państwa, czekamy też i nie wiemy za bardzo, o co chodzi. Jakieś uwagi chyba do kibiców. Teraz Romańczuk biegnie za bramkę i co?
Aj, być może chodzi o bardzo prawdopodobne, że tak, chodzi o taki transparent, który się pojawił.
O Frankowskim?
Tak, o Frankowskim, o sędziu Frankowskim. No nie wszystko się tutaj da zacytować.
No także Frankowski, mecz obstawiłeś, Jagiellonię przekręciłeś. Jest tak, to możemy, tak.
O tyle możemy zacytować. Natomiast no tak,
Niecenzuralnych słów nie mówimy, tak, tak.
sędzia chyba poprosił Tarasa Romańczuka, żeby przekazał, żeby zdjęli ten transparent, ale ja nie wiem, od kiedy sędziowie są od zdejmowania transparentów <laughs> na stadionach w tym kraju.
To prawda, to prawda.
No i sędzia Paweł Raczkowski nie chce wznowić gry.
Ale
Proszę posłuchać, co się dzieje na stadionie w Białymstoku.
tak, gwizd. I to chyba o ten transparent chodzi, tak. Taras prosi kibiców, a kibice tutaj nie dają za wygraną i nie chcą po prostu tego zrobić. Oby to się nie skończyło za chwilę przerwaniem tego spotkania.
Ale po raz kolejny Taras Romańczuk podchodzi do kibiców, prosi ich, żeby ten transparent zdjęli, przypominamy.
A popatrzmy, co się dzieje tutaj przy linii autowej. Flachy i Wojtuszek już przygotowani do wejścia na boisko.
No i proszę posłuchać, co się wyprawia.
Ależ tutaj wrzawa, ależ tutaj tak.
A to jest wszystko pokłosie sytuacji z Zabrza.
Tak jest. Teraz ten transparent zdejmowany. I sędzia wygrał na tym. Przerwa była. Taras Romańczuk, tak.
Podziękował Tarasowi Romańczukowi za współpracę.
A kibice też zrobili swoje, bo zwrócili tym transparentem uwagę. I mało tego, sam sędzia sprawił, że została zwrócona uwaga na ten transparent. Przerwa wielka, każdy to pokazywał, każdy zauważył i jeszcze większą uwagę na ten transparent zwrócił.
Tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Zwrócił, aniżeli ktokolwiek by zwrócił na ten transparent uwagę.
Tak, dokładnie. I to, bo
Gramy, gramy, gramy. No, wreszcie rozpoczęliśmy.
wzmaga się doping. Teraz Państwo słyszą, jakie emocje. Wdowik stoi, czeka, czy będzie podanie, czy krótko, czy strzał. Wdowik, piłka w górze, gol!
Jest!
Pululu!
Pululu! Jest Pululu!
Jest!
79, 80 minuta spotkania! Afimico Pululu! Bramka kontaktowa! 1-2! To się jeszcze wszystko może wydarzyć! Tu są wszystko jeszcze możliwe! 80 minuta meczu! Afimico Pululu! Szósta bramka w tym sezonie! 88 minuta meczu. Jagiellonia, piłka w górze, dośrodkowanie. Kto wyskoczy? Jezus Maria!
Jóźwiak!
O matku kochana!
Aj, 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 aj.
Jesus Imaz miał patelnię, po prostu miał wyłożoną piłkę.
Imas.
Piłka trafiła w jego głowę, on gdzieś tam na trzecim, czwartym metrze, okej. Ostry kąt, ale nawet w piłkę, nawet w bramkę nie trafił.
Do środka do Tarasa Romańczuka, ten do środka jeszcze do Oskara Pietuszewskiego. Oskar Pietuszewski szuka sobie miejsca, uderzenie! Brawo noga! Aj, aj, aj!
O, wow. Ależ interwencja bramkarza.
Ależ to wybronił! Ależ to wybronił Oliwier Zych! O mamuniu!
Ależ piękny techniczny strzał z około 18 metrów. Próbował gdzieś tak w okienko i nie dał się zaskoczyć Zych.
Luka Prip dośrodkowanie lewą nogą w pole karne. Jest Pietuszewski!
Pietuszewski!
O Boże, znowu ten Zych!
Aj.
Znowu ten Zych! Uderzył Oskar Pietuszewski. Ta piłka jeszcze skozłowała od ziemi. No moim zdaniem szła w okienko bramki Rakowa Częstochowa, ale na posterunku niesamowity Oliwier Zych, który po raz drugi broni prowadzenie dla Rakowa Częstochowa, bo w Białymstoku 1-2. Koniec.
Koniec marzeń, koniec marzeń. Słyszą Państwo, jak się cieszą tutaj działacze Rakowa Częstochowa, którzy obok nas siedzą. No nie, mieliśmy 20 minut, byliśmy w natarciu i nie udało się, i nie udało się.
Ojejku, wielka szkoda, proszę Państwa. Druga porażka z rzędu ligowa Jagiellonii Białystok staje się faktem.
Tak, tak. Druga na własnym boisku też.
No i druga na własnym boisku, ale w tym sezonie po 5 zwycięstwach z rzędu Jagiellonia przegrywa z Rakowem Częstochowa 1-2.